Siemaneczko, tu Izzy, a to jest kolejne info o kanale. Zapewne niektórzy z Was mogą zastanawiać się, dlaczego to info o kanale pojawia się tak szybko po poprzednim info. Już Wam mówię dlaczego. System, w którym do tej pory wrzucałem filmy, był troszeczkę niekomfortowy, a to dlatego, że jednego dnia wrzucałem na przykład jeden filmik, a następnego musiałem wrzucić na przykład 4 filmiki. A wrzucenie 4 filmików zżera, wrzucenie i obrobienie 4 filmików zżera naprawdę mnóstwo czasu. Tak więc pozwoliłem sobie wymyślić, nazwijmy to nowy rozkład jazdy, jeżeli chodzi o filmy. I w tym momencie wam go przedstawiam. A jeszcze co do serii, żadna seria nie znika, ani... no po prostu żadna seria nie znika. O tak, tak to nazwijmy. No jedziemy. Plan będzie przedstawiał się w następujący sposób. W poniedziałek mamy Counter-Strike'a Global Offensive. Będzie jeden odcinek co każdy poniedziałek. Godzina oczywiście będzie randomowa, ale CS na pewno w każdy poniedziałek będzie. To standardowo będzie nagrany cały, cały mecz z trybu turniejowego. Dalej mamy wtorek. We wtorek mamy Let's Play, odcinek z jakiegoś Let's Playa, czyli jeżeli na kanale trwa jakiś Let's Play, to właśnie we wtorek taki odcinek się będzie pojawiał. Środa to jest dzień League of Legends, no i będzie standardowo Platynowe Piekło albo nowa seria, która będzie się nazywała Obsrana Zbroja, ale o tym jeszcze za chwileczkę. W czwartek będzie... Czwartek to jest również dzień Let's Play, czyli po prostu no, pojawi się <laughs> kolejny odcinek z jakiegoś Let's Playa. I w piątek również League of Legends. No i tutaj jeszcze dodam, że ta obsrana zbroja, czyli nowa seria, pojawi się już w ten piątek, czyli dokładnie 28 lutego. Dalej jest sobota, czyli również dzień Let's Playa. Standardowo, tak samo jak w czwartek i wtorek, jeżeli jakiś Let's Play trwa na kanale, to właśnie w sobotę będzie się również ukazywał. Niedziela, dzień Hearthstone'a. No i tutaj w sumie nic dodawać więcej nie muszę. W poprzednim info o kanale prosiłem was, żebyście sobie wylosowali jakąś gierkę i tam wybraliście Minecrafta. Będzie Minecraft, Minecraft będzie się pojawiał raz w tygodniu, randomowo w jakiś dzień. Tutaj wam nie powiem jaki, będzie to randomowy dzień, po prostu jak będzie mi się chciało zagrać, nagrać, obrobić i wrzucić, to Minecraft będzie, ale na pewno raz w tygodniu. Co do let's play, to będę sam sobie dobierał te gry, albo będę, jeszcze nie wiem, ale myślę, że albo będę sam sobie wybierał grę, albo będę wam rzucał 3 propozycje i będziecie wybierali jedną z tych trzech, które ja tam rzucę, nie? No i to w sumie tyle. Tak więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.